Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś Volkswagen Tiguan z benzynowym silnikiem 1.4 TSI z 2010 roku. Fajny, mały przebieg, ten serwis zadbany, bezwypadkowy. No, oglądajcie, patrzcie. Szary metalik, szyby przyciemnione. No, oglądamy, oglądamy. Tu sąsiad sobie z tyłu gada, ale spoko. No masakra jakaś będzie. <laughs> 50 to będzie masakra. Słuchajcie, ale program jest realizowany na żywo. Wy zwróćcie uwagę na Volkswagena. Zwróćcie uwagę na Volkswagena. Zaraz udamy się do środka. Dobra. Dobra. Bagażnik. Tu są owiewki, były na szybach z przodu założone. Ja je tylko zdemontowałem. Nie wyrzucam. Ktoś chce, będzie mógł sobie założyć. I teraz tak. Z tyłu elektryczne szyby. Jest kanapa. No, wiadomo, isofiksy i tak dalej. Dobra, idziemy do przodu. No. Fotel. Dobra, siadamy. 140 tysięcy. I teraz tak. Klucze są dwa. Odpalamy furmankę. No, ładnie zagadał, wszystko pogasło, jak zwykle zostały dwie kontrolki. Zaciągniętego ręcznego i niezapiętych pasów. Fajnie, bo nie ma trzeciej kontrolki od rezerwy, <laughs> ale zaraz nastąpi. Dobra, kierownica. O, tutaj mamy radio, klimatyzacja jest manualna, ale są podgrzewane fotele. Skrzynia ma 6 biegów do przodu. Elektryczny, ręczny, schowek na napoje, podłokietnik, drugi fotel. No i słuchajcie, z tym serwisem, zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. No, takie coś. Czekajcie, oddam dalej. Takie coś. To ja lubię. Wiecie dlaczego? Dobra. Ostatnio kwiecień tego roku. Dlaczego takie coś lubię? 137 tysięcy kilometrów wtedy miał. Dlaczego to lubię? Zobaczcie sobie WIN. Bo jeżeli ktoś zbiera takie rzeczy i tak dalej, w ogóle w ten sposób podchodzi do auta, to znaczy, że dbał o samochód. A to już w przypadku samochodów używanych jest dobry punkt wyjścia. To już jest dobry punkt wyjścia i tutaj nie ma co gadać, bo jest po prostu ślad po właścicielu, a ten ślad jest prawilny. Podmachaj.
Pod machę. Machen pod machę. No. Ło. Niemyty, nieczyszczony. Chodzi, pracuje. Brzdęk. No. Tiguan 10 rok w benzynce. Hej.